Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i to jest kolejny open box, y, gdzie otwieram paczki i mierzymy. Zobaczcie, jaką tutaj mam ogromną paczkę. Taką, więc będzie open box z Asosa, Sinsay i Shein. Tutaj mam ogromną paczkę Sinsay. Y, I tu jest Shein, także co? Także zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i zapraszam Was do oglądania. Także najpierw sobie otworzymy, później to sobie wszystko przymierzymy i słuchajcie, mam nadzieję, że światło jest dobre, bo nagrywam to po pracy, ale myślę, że y, jeszcze jest y, ok, także co? Wyciągnę wszystko z Shein i polecimy najpierw z Shein. I w Shein jest wszystko w takich paczkach. Pierwsza rzecz to będzie sukienka, taka biała. A to sobie na razie odsunę te wielkie paki na bok. Jest to taka biała sukieneczka. Z tyłu ma takie, widzicie, marszczenia. Tutaj jest na ramionczkach. I tu ma takie te, na brzuchu takie, wiecie, takie dwie te, więc fajna, obcisła na wakacje, idealna. Także no na pewno lepiej zobaczycie, jak ja ją Wam przymierzę. Też jestem ciekawa, jak będzie wyglądać. Ale widziałam tam, dziewczyny wstawiały zdjęcia w komentarzach i była bardzo fajna. I następnie to są trzy stroje kąpielowe. Pierwszy strój kąpielowy jest to taki czarny z klamrą. Jednoczęściowy. Tylko ja go zapnę może na szybko, bo nie mam żadnych strojów. Znaczy mam tam jakieś, ale zazwyczaj te stroje jednoczęściowe jakimiś są niewypałami. Oczywiście strojów Wam nie będę mierzyć, bo nie czuję się na tyle odważna, żeby paradować w strojach kąpielowych. Ale mam, Wam mniej więcej pokażę, tylko ten... Czekajcie, zobaczycie, o, to jest taka klamra. O, taka klamra. Więc bardzo ładny. Tutaj będzie miał taką klamerkę. I tutaj tak, i z tyłu ma takie normalne plecy. Więc taki strój, jeden. Później kolejny to jest biały. I są to takie majteczki, takie haftowane, więc fajne. Są takie majtki i do tego jest taka góra. O, fajny, bardzo mi się podoba. Mam, mam nadzieję, że będzie dobry.
Kolejny strój kąpielowy. To już jest taki, takie tutaj są wiązane, widzicie na ten, fajne, regulowane sobie, nic Wam tutaj nie będzie, wiecie, uciskać, bo sobie wyregulujecie jak chcecie. I tutaj też taki staniczek, że niby nie usztywniany, ale tu na dole ma te druty sztywne i tutaj ma też jakieś wkładeczki na zapinanie. Wygląda tak. Myślę, że do opalonego ciała będzie fajnie wyglądać. I ostatnie dwie rzeczy to są gadżety. Pudełeczko na tabletki, będziecie się śmiać może, ale mam troszeczkę już tych tabletek, także sobie wzięłam tak i to po prostu kolor losowy, a druga rzecz też kolor los-, losowy, jest to taka coś, taka nakładka na pastę. Czasami wiecie, że nie, by nie ściągać tego wszystkiego produktu na dół się męczyć, to sobie zakładacie takie coś, ma taką dziurkę i sobie tak zjeżdżacie i to podobno jest bardzo fajne, bo kogoś to widziałam i zamówiłam. Dobra, z Shein to wszystko. To otwier-, z Shein to wszystko otwieramy teraz Sinsay. Więc otworzymy sobie na wizji. Żeby nie było, że ja tam zaglądałam, kusiło, ale słuchajcie, nie zaglądałam, przyszło mi to w tygodniu. Dzisiaj jest sobota i jeszcze też dzisiaj byłam w pracy, ale mówię, dobra, nagrywam, już jest trochę słabe światło, ale nagrywam, bo sama się nie mogę doczekać, co tam będzie, także... Znaczy ja wiem, co tam jest, <laughs> wiem, co zamawiałam, ale jak to będzie wyglądać? O, mamy pierwszą rzecz i jest jedna kurtka, jeden płaszcz. Jest to kurteczka, ale fajna. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba taka khaki. Tutaj w, w chyba jest trochę ciemniejszy. O, ona tak wygląda, jak wam przybliżę. Jest taka krótsza. Ona w ogóle ma gdzieś ściągacz. Ma to dobrze, bo jest taka dosyć szeroka, ale ma ściągacze. Ja sobie zamówiłam oczywiście rozmiar S. I dobrze, że to S. I tu ma kołnierzyk, ale wiecie co? Widzę, że ten kołnierzyk ma odpinany, więc bardzo fajny, bo tak to jest taka jesienna, a ściągniecie sobie ten kołnierzyk i jej będzie taka wiosenna. Podoba mi się. Później, na, później wszystko zobaczycie. Kolejna rzecz y, to jest, to jest kolejna rzecz to są maski. Zamówiłam sobie czekoladową taką e, truskawkową. Dwie maseczki. E, później sobie zamówiłam majtki. To Wam pokażę tak na szybko. Takie i takie, koronkowe. I ostatnia rzecz to jest płaszcz. O, ale ładny kolor. Jestem ciekawa, bo nigdy nie miałam płaszcza takiego eleganckiego. I powiem Wam, że brakuje mi. Kupiłam sobie taki misiowy, taki, może pamiętacie. Ale yy, Ale on jest taki mega gruby i mi brakowało takiego trochę cienkszego. Nie chciałam żadnego wiązanego, tylko takiego luźno, luźno puszczonego, takiego wiecie, w trochę w stylu oversize i to jest z rozmiar S K. No i wydaje się taki dosyć spory. I to był taka kawa, taki kawowy napisany, bardzo ładny. Był jeszcze taki ten kamel, ale nie chciałam go, bo go mają wszyscy, ten taki troszeczkę ciemniejszy. Bardzo fajny, podoba mi się. Na pewno później zobaczycie, jak go przymierzę. Sinsay. Tak, z Sinsay to wszystko. I została największa paka, ale słuchajcie, ona tak wygląda duża, bo tam jest jedna y, duża rzecz i ona to nie jest dla mnie, tylko to już jest między innymi jako prezent urodzinowy, chociaż żałuję, bo mi się bardzo ta rzecz podoba i żałuję, że nie będzie to moja. Ale już otwieram. Także otwieram, muszę sobie tutaj na łóżko położyć, więc wybaczcie, jak chwilę będę tyłem. Wow. Dobra, moje nożyczki odkładamy. Więc proszę bardzo. Mówiłam, że tak to tylko wygląda, wcale tak nie jest dużo tego. I to ale folię. I zaczniemy od tej największej rzeczy. Położę sobie na łóżku. I pierwsza największa rzecz, która nie jest do mnie, to jest mata i ona jest tak piękna, zobaczcie. Jaki ma piękny wzór, fioletowa. No piękna, z takiej firmy Fit. Fit Hut, Fit Hut, Fit Hut, Yoga Mat, ale wiadomo, no do ćwiczeń też takich może być. Fajna, bo jest cieniutka i widzę, że będzie bardzo długa, także super, bardzo ładna. No ale tak jak mówię, nie idzie ona do mnie. Więc dla mnie jest bluz, to nie jest bluza, tylko to jest bluzka z Adidasa. Słuchajcie, takie promocje są też na Asosie, więc jak już kupowałam ten prezent, to oczywiście dla siebie do koszyka też coś dorzuciłam. I to jest rozmiar S K, tak, tak. O, duża jest jak na S K, ale to dobrze. Czyli duże, w sumie trochę dłuższa jest, a ja lubię dłuższe, ale ładne. Do palonego ciałka myślę, że jak wrócę z wakacji, to będzie fajnie. Właśnie mi zależało, bo ja mam bardzo mało bluzek. E, wszystkie mam właśnie bluzy, e, a one są grube. A jakbym chciała czasami na sportowo, to nie mam żadnej bluzki, tylko jak coś to mam na przykład sweterki czy tak dalej. A takich bluzek mi brakowało, więc bardzo fajne.
Następnie, aha, tutaj mamy spodnie skórkowe. Wzięłam S-kę. Się boję, czy mi nie będą za mało, bo to jednak skóra. Ja już od razu poznam, jak zobaczę. Hmm. Chociaż powinny być dobre. Jest tak i one są takie skórzane spodnie. Tutaj są na dole tak ścięte. Podobno do tych leginsów, co ostatnio mierzyłam. Też mają przez środek takie przedziałki. Powinny być dobre. Się ciągną, także najważniejsze. Widzę, że mają bardzo wysoki stan. Do białej, białej koszuli czy coś to ekstra. No i ostatnia rzecz. Zgadnijcie jaka. Taran. Świąteczna. Tak, świąteczna. Zamówiłam sobie świąteczną piżamkę. Mam tylko jedną i zawsze na vlogmas mi brakuje, bo tylko ją piorę, piorę i wiecznie w niej chodzę. I zna-, ale mam miły materiał. I znalazłam taką chyba za czterdzieści osiem złotych. Taka promocja. Tylko że to jest X S na S. I mam nadzieję, że mi będzie dobra, chociaż już chyba widzę, że jest dosyć duża. O, spoko. Jest duża. Także też Wam ją przymierzę, zobaczycie mnie. Jest mega cieniutka, znaczy mega milutki materiał i jest taka cieniutka, że się nie, nie zgrzejecie. Szkoda, że nie możecie tego dotknąć. Nie jest taka gruba, bo czasami wiadomo, że taką grubą piżamę się założy. Miałam, miałam taką jedną polarową też właśnie bluzę, samą bluzkę, yy, taką świąteczną polarową, którą sobie kupiłam w lumpie. Bo ja zazwyczaj jakieś świąteczne rzeczy kupuję w lumpie, bo mi szkoda wydać yy, na, tak, na sezon yy, no takiej pełnej kwoty. W niej było tak gorąco, że masakra, także postawiłam, znaczy postawiłam, nie wiedziałam, że to będzie takie aż cienkie, ale bardzo fajnie. To jest bluzeczka i do tego spodnie, o, ale te spodnie są świetne, dobrze mają ściągacz, gumę i na dole też mają ściągacze, bo ja nie lubię takich piżam w ogóle, których nie mają ściągaczy na dole, bo w nocy mi to się wszystko podwija i w ogóle, a to ma bardzo fajny materiał, także tak, także tyle i co? Lecimy mierzyć. Dobra, no i co, gotowi, namierzymy, to zaczynamy. Tam za mną wisi płaszcz, sobie go powiesiłam, żeby na razie się nie pogniótł. Mam na sobie różowy stanik sportowy, mam nadzieję, że nie będzie prześwitywał. No dół trochę będzie mi ciężej pokazać, ale się odsunę na tyle, żebyście w miarę dobrze widzieli. Także pierwsza rzecz to jest ta bluzeczka z Adidasa, jest bardzo fajna, jest taka właśnie, to jest S K, tak jak Wam już mówiłam. Rękawki ma troszeczkę dłuższe, ale to mi nie przeszkadza, bo no bo y, ja lubię takie, mi to po prostu, ja nie muszę mieć tak ekstra wszystko dopasowane. Ona jest trochę taka dłuższa, ale ja i tak sobie ją mm, lubię składać spodnie.
I tak, więc fajna, bo jest cieniutka, tak jak mówię, czasami bym chciała na sportowo, a niekoniecznie zakładać grubą bluzę, więc taka cienka bluzeczka. No i na sobie mam te super skórkowe spodnie, powiem Wam, że mają fajny, bardzo wysoki stan. Tak jak Wam mówiłam, są podobne do tych leginsów, bo mają te kreski przez środek. Ja Wam się może odsunę na tyle, na ile mogę. I wyglądają tak. No i są e, świetne. Także udany zakup. Na to Wam może od razu przymierzę kurtkę i płaszcz. Kurteczka jest na tyle fajna, chyba Wam tak mówiłam, że to jest odpinany ten kołnierzyk, więc jak ktoś nie chce, to go nie musi mieć, ale mi, no mnie się podoba z tym kołnierzykiem. O, kurteczka wygląda tak i tutaj macie te ściągacze, więc sobie można fajnie wszystko ściągnąć. Ją Wam zapnę. O, i wygląda tak. Uważam, że świetnie i, no i pasuje mi chyba ten kolor, co? Tak. Teraz lecimy po płaszcz, więc taki w sumie bardzo szybki mierzymy, bo mam same takie wierzchnie odzieży, ale za chwilkę będę się przebierać w sukienkę, w piżamkę świąteczną. Dobra, i ten płaszcz. Może nie za bardzo do tej bluzy, chociaż ja lubię takie połączenia sportowo-eleganckie, no ale z tą bluzą to wydaje mi się, że to jednak już tak za sportowo i nie pasuje. Ta bluza ma nawet dłuższe rękawki niż ten płaszcz, więc tym to może niekoniecznie, ale sam płaszcz jest super. Kieszenie ma, tylko trzeba odpruć i on jest taki dosyć długi jak na mnie. O. Mnie się podoba, fajny kolor, taki ciemniejszy, nie, tak, nie ten kamelowy, jasny. I ja mam to jeszcze sporo luzu, nawet jak się zapnę. No tak mówię, no z tą bluzą jednak bym tego nie ubrała do tych spodni skórkowych, fajnie. Ale z tą bluzą nie, chociaż powiem Wam, że takie płaszcze nie do końca nigdy nie był mój styl. Ale stwierdziłam, że jeden może być. O, zapięłam. I tu jeszcze sporo luz, luz, także spokojnie swetry się zmieszczą. No ja mam eskę. Myślałam, że w barkach będzie mi cisło, ale jest ok. Nie muszę mieć wszystkie płaszcze takie wielkie, oversize'owe, a też wcale nie jest taki jakiś e, obcisły. E, myślę, że ta M K była jeszcze dłuższa i już bym wyglądała niezbyt, także tak. Mm.
Fajny jesienny płaszczyk. Na zimę może niekoniecznie, bo on wcale nie jest taki e, gruby, ale tak jak mówię, na przykład e, do przejścia z samochodu do galerii, czy tam do rodzinki, to, to tak, ale na jakieś spacery, czy w góry, czy, czy, czy coś, to raczej e, nie. Dobra, ubieram sukienkę i świąteczną piżamkę. Dobra, jestem, tak jak mówię, mam ten stanik sportowy i tak będę musiała zmienić pod tą sukienkę, bo ona ma tu takie wycięcia. E, no i powiem Wam, że tak, ta piżamka to jest chyba najlepszy zakup z tych wszystkich. O, tam widać rzucona jest tak milutka, tak cieplutka. Tu ma ten ściągacz, ja sobie tą bluzkę wsadziłam tak w środek. Oddalę Wam się na tyle, ile można. Ma kieszonki. No i jest świetna. Naprawdę e, piżamka, mm, no sztosik. Także jak mówiłam, na vlogmas jestem gotowa i na pewno będziecie widzieć mnie w tej piżamce. Ona ma taki wzorek. No taka, jak to się mówi, iście świąteczna. No to teraz muszę przebrać stanik i pokazuję Wam się w sukience. Dobra, słuchajcie, i mam na sobie tą sukienkę, chociaż no teraz to na moje zdanie nie wygląda aż tak fajnie, dlatego że nie jestem e, opalona i przyda się schudnąć do wakacji jeszcze dwa trzy kilo i jak się opalę, to będzie idealnie. Tu ma te dziurki, słuchajcie, stanik zmieniłam, a majtek już nie zmieniłam, a mam dosyć ciemne, więc tak, tu macie te dziureczki, tutaj sobie musicie tak, wiecie, dopasować, żeby Wam nie było widać stanika i długość jest taka, z tyłu jest taka marszczona, także tu fajnie wszystko y, wygląda. No ja mam wizję na wakacjach z opalonym ciałem i jeszcze, tak jak mówię, minus jakieś dwa trzy kilo i będzie idealnie. No także e, oczywiście jak zwykle łańcuszki mi się poobracały. Także to na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać koniecznie, co Wam się najbardziej podobało i do kolejnego.